Siema, witajcie, jestem Tariel i witam was, jak sami widzicie, w Final Fantasy 13. Niedawno właśnie wyszła na platformę Steam, tak to ładnie się nazywa, i możemy tę produkcję zagrać na PC-tach naszych kochanych. I ja mam za pomocą pada możliwość zagrania w tą grę po angielsku, z napisami, ale acting, właściwie dubbing będzie po japońsku, także jeśli nie lubicie tego języka, także trochę muszę was trochę rozczarować, ale granie w japońskie gry z angielskim dubbingiem to jest po prostu no, masakra. Dobrze, zaczniemy od zapisanego save'a, którego mam po niecałej godzinie gry. Nie będę wam pokazywał całego samego początku, ponieważ on jest trochę dziwny. I głównie to jest tutorial, pokazuje na nasze rzeczy, które możemy wykonywać w tej grze oraz system walki, który jest dość ciekawy jak na grę JRPG, ponieważ to nie jest zwykły RPG, jakbyśmy to przywykli, typu Baldur's Gate czy nawet Dragon Age. Tutaj trochę inaczej fabuła i walka trwa. Okej, co on się wczytał? No okej, jesteśmy jedną z postaci, która jest dostępna w tej grze. Pokażę wam dwie na razie dostępne. Wraz z rozwojem fabuły one na razie zmieniają, ale z tego co wiem, większość postaci będziemy mieli dostępnych. Na razie mam postać, która nazywa się Vanilla i chłopca. <laughs> Chłopca, <laughs> który nazywa się Hope, czyli nadzieja. No, oryginalność imion zawsze nie była własną stroną Japończyków. No i oczywiście każdy z nich, każda z tych osób ma inne umiejętności, co zwłaszcza zobaczycie w kwestii tego gameplayu. Szybki przegląd mapy. Jesteśmy na takim półotwartym terytorium. Przez ostatnie chwile miałem głównie korytarze, gdzie musiałem po prostu biegać i spotykać wrogów. Jeśli chodzi o kamerę, to mam właśnie jeden problem z padem. Nie zawsze wychwytuję to, co bym chciał uchwycić. Tak właśnie widzicie teraz okazałości całą postać i obracam teraz kamerę z pomocą myszki, którą mam na biurku. No i dobra, widzicie tutaj przeciwnika, podchodzimy do niego. I zobaczymy, jak wygląda, zobaczycie, jak wygląda się walka. Walka opiera się na turach. Mamy tu oczywiście ten pasek, ten najdłuższy to jest oczywiście nasza tura, a trzy kolejne przyciski są odpowiedzialne za ataki, jakie wykonujemy. No i teraz nasza tura i możemy atakować. No oczywiście ten Ten akurat przeciwnik nie był wymagający. Podsumowanie tej walki. I oczywiście to zostaliśmy za pokonanie tego przeciwnika. Tutaj widzimy trzech kolejnych. I jakaś skrzynka. Tutaj dwóch kolejnych. I tam dalej jeszcze. No to może trochę zobaczymy z tą trójką. Oczywiście kamera musi jak zawsze zaszaleć. I oczywiście gdy pierwsi zaatakujemy, to mamy oczywiście bonus z ataku. No. Jak widzicie, właśnie teraz zaatakowałem pierwszy. Może wam się wydaje, że te postacie są trochę, trochę silne, ale to jest tylko dlatego, że po prostu nie mają po prostu więcej umiejętności. Zresztą, jak mam to pokazać nawet. O, nie ten przycisk. Nie to. Teraz zapauzowałem. Okej, tutaj. Tu możemy podejrzeć na wszystkie umiejętności. Jak widzicie, ta dziewczyna ma tylko sam atak, ale jeśli chodzi o tego chłopaka też, także to nie ma co się rozwodzić nad tym. Zresztą to jest dopiero początek gry, także nie oczekujemy jakichś epickich walk z bossami. Ten chłopak, jak widzicie, jest sterowany przez komputer, także na razie nie mam nad nim kontroli. A to, co właśnie przewidzieliście, czyli stagger, to oznacza, że przeciwnik został, powiedzmy tak, zdebufowany i nasze ataki mają większą siłę rażenia. Można by tak to nazwać. O, właśnie w tym momencie. I jak widzicie, teraz na złoto więcej zadajemy ataku. Okej, jakiś lód. Jak zwykle. Teraz zejdziemy tam na dół. Jak widzicie, grafik wygląda, mimo że to był rok 2009, grafika prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. I jeśli chodzi o takie, powiedzmy, kontrowersje związane z tą konwersją na PC, to okej, tutaj mamy jakiś tutorial, o którym właśnie mówiłem.
これってあいつが乗ってた。
油断はなし だよ。
No i dalej walczymy z tymi dziwnymi atakami. Oczywiście możemy wybrać przeciwnika, którego możemy zaatakować, ale w tym momencie to nie ma takiego znaczenia, ponieważ jak widzicie, przeciwnicy są dość prości, tylko po prostu wciskamy jeden przycisk. Tak, jeśli chodzi o te kontrowersje związane z tą produkcją, to jest taka, że maksymalna rozdzielczość jest do 720p, a trochę rozczarowujące jest to, że nie można po prostu zwiększyć tej rozdzielczości. Ok, tutaj dostaliśmy właśnie jakiś nowy przedmiot. Akurat możemy to założyć. I tutaj możemy właśnie, to było akcesorium, pierścionek, który nam zwiększa punkty życia. Oczywiście, jeśli chodzi o te postacie, to nie będziemy grać nimi non-stop w tym momencie, tylko oczywiście z rozwojem fabuły trzeba znów obkręcić kamerę. Ale jak mówiłem, wraz z rozwojem fabuły dostajemy inne postacie. No i oczywiście główną postać, czyli Lightning, która będzie w dalszej fazie gry. Ok, tutaj się już chyba trochę zgubiłem. Dobra, to musi być jakaś, powiedzmy, zagadka logiczna. Coś tu się szwankuje już. Ale to pewnie wina Frapsa. Aha, tutaj się zrespił już ten potworek. A, dobra, tutaj są takie niebieskie punkciki, dzięki którym moja postać może poskoczyć. Oczywiście oglądacie dziewczynę w akcji. Jej bieg oraz skakanie jest najlepszym widokiem do oglądania, ale trudno. A kto co lubi.
油断はなしだよ。
Jak widzicie, walka wygląda dość prosto, ale mam nadzieję, że wraz dalsze postępy będą trochę trudniejsze walki. No i warto zwrócić uwagę też na ścieżkę dźwiękową, która jest w tej grze najważniejszym plusem w ogóle całej serii. Także myślę, że nawet dla samej muzyki warto zagrać tą produkcję. A ma być filmik.
怖くないんですか？
ないかな。
本当に知らないんだ。
パルスのファルシとルシは敵。だからコクーンから追い出す。パルスの近くに住んでいた人も一緒にパルスに放り出す。パージってそういうことでしょ？
ここにいたら僕らもパルスにパージされて。
だから何？
何って、パルスは地獄なのに。
落ち着け、hope。
ごまかさないでよ。
頑張れよ、セラ。もうすぐヒーロー参上だ。お、あれをどうにかしろってことか。
No okej, teraz mamy kontrolę, sprawujemy kontrolę nad inną postacią. Akurat zapiszę sobie grę. Pokażę wam, co za postać, co ona potrafi. Jest to postać nazywa się Snow. I powiedzmy, że to jest <laughs> taki mnich. Walczy za pomocą pięści. I jego drugą umiejętność jest to granat ręczny. W tym momencie jesteśmy sami, ale jest na tyle potężny, że da sobie radę. Jeśli chodzi o fabułę, to teraz co oglądacie, to są rebelianci w tym mieście, w którym jesteśmy, a to powiedzmy sanktuarium, które jest, obecnie się znajdujemy, jest to coś, czego mieszkańcy tego miasta się obawiają i nie starają się wchodzić do niego, ale niestety wraz z różnymi przypadkami, no niestety musieliśmy wejść do tego sanktuarium, nazwijmy to tak. Dobra, walczamy! A, <laughs> miałem walczyć, a tu znowu status. Muszę inaczej ustawić mojego pada.
負けるわけねえさ。
Dobra, pokażę wam teraz granat ręczny. Od razu ustawiam. Jak widzicie, bardzo dużo robi. Muszę poczekać na moją turę i teraz mogę zaatakować. Oczywiście, gdy nie zaatakujemy, moja tura minia i nic moja postać nie zrobi. Także muszę na to uważać.
Jeśli będziecie chcieli, to mogę wam, nie, mogę wam na przykład tłumaczyć te dialogi, które się znajdują po angielsku, ponieważ w wersji polskiej nie ma i chyba raczej nie będzie. I mamy na razie tylko opcję właśnie po angielsku w całości, albo właśnie japońsko-angielską, albo w innym języku, jeśli umiecie. Dobra, zobaczymy, co on tam będzie gadał. I na tym zakończymy ten pierwszy odcinek z serii z Final Fantasy XIII.
待っててくれ、セラ。
Coś aktywowaliśmy. Zagadka logiczna, o co chodzi? O, kolejny filmik.
まだ開かねえのか。やっぱ無理なんてねえの。
拒んでいるのか。
え？
拒んだのは私の方か。耳を塞げ。
バカか。いいぞ。
私が悪かった。開けてくれ。頼む。
なあ、どうやったんだ。また無視かよ。
Oczywiście teraz kawałek tutoriala. No i teraz sprawuję władzę nad postacią Lightning, główną postacią tej gry, właściwie serii. No i oczywiście mam Murzyna ze sobą, który nazywa się Sas. Okej, zapiszę w tym miejscu i na tym myślę, że zakończę ten odcinek tej gry. Zobaczycie na następnym odcinku może dalszy kawałek tego, co udało mi się wykonać. I także trzymajcie się, pamiętajcie już subskrybować mój kanał. I na koniec ostatnia walka.